O kurwa, bo to się zaczyna teraz. Ty, a ten. A tutaj jest takie coś jak bateria w latarce, to bardzo niedobrze. Ja se odpalę trzecią osobę. Hardcore, dawaj hardcore. Za tobą. Weź se trzecią osobę odpal. A ja wziąłem hardcore.
Dobra. A, czekaj, ja będę musiał push to talka włączyć, czekaj.
Ej, to w końcu.
Tak, ty go odstraszyłeś.
Ja idę za tobą.
O kurwa, gdzie on jest?
O kurwa, o kurwa.
O! Ja go nie widziałem.
Jak uciec?
No, musisz podsprintować i za ścianę czy coś, nie?
A, bo ja nie sprintowałem.
Tak, patrzysz na mnie, figuś.
A wzięło hardcora ostatnio, czy co?
Jesteś? Nie, nie zostawiaj mnie.
Chcesz mi coś powiedzieć?
Chodź za mną. O kurwa.
Miał. No nie.
Gdzie ty? O, tu jesteś, dobra. Idzie tu.
Nie idzie.
A, bo zobacz, jak kot na mnie patrzy.
Musi sobie pójść od nas. Chodź, zaraz.
No dobra, już nie.
Gdzie jesteś?
Poszedłem, tu wróciłem.
Zgubiłem się. Chodź do tego pomieszczenia. Ej, kolek, coś podniosę. Ej, gdzie ty jesteś?
No jestem w naszym tym, gdzie się respiliśmy.
Dobra, wychodzę z gry, boję się.
Czemu?
<laughs> Kurwa, w ślepym zaułku.
No chodź.
Złapał mnie w ślepym zaułku.
Gdzie?
No tam, gdzie byliśmy i tam poszedł, nie wiem, gdzie uciec już.
A jak wyciszyć tą muzykę taką?
O ja pierdolę. No chodź tu teraz.
Włączam, ale ja i tak już się nie odrodzę. Kurwa, on mnie w ślepym zaułku zabił, a ja nie chcę mieć jakiś mord.
Kurwa. A ja już znalazłem kartkę. Jedną z 8, co prawda, ale zawsze.
Dobra, no dobra, niech będzie norma.
Normal. 3.
<laughs>
Ale głupie, że tak laguje chód i tak ostro spierdalasz.
No, ale tylko nas, w sensie Slendera nie ten, nie laguje.
No, jest.
Kartki trzeba, nie?
Dobra, a jeden był tam w tamtym pokoju, co byliśmy i mnie znalazł.
Kartki szukajcie.
A to się randomowo respi, czy jest tak jak...
Tak, randomowo.
Kurwa, nie chcę sam chodzić, bo się tutaj...
No i idę, chodź, sikwiak.
<laughs> Musi sobie jeden
Ile my mamy?
Ale przynajmniej latarki nie laguje, a zazwyczaj na serwerach latarkę laguje.
od...
O, tu jest, patrz, mamy.
Mamy Slendera?
Ale teraz O kurwa.
I Slendera i ten.
Ubił mnie.
Patrz, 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 patrz. Ja uciekłem.
Ej, nie, bo on był trochę daleko ode mnie, a nie miałem jak przejść i mnie zabił na daleko.
No bo trzeba sprintem. Zaraz się przekonam.
Chyba.
Jezus Maria. Topol. A, on tam stoi. Najlepsze jest to, że ja się najpierw ciebie wystraszyłem i bardziej się ciebie wystraszyłem. O kurde, biegnie za nami, uciekaj.
O!
Dobrze, że to nagrywam, S.
O, będzie odcinek.
No będzie odcinek. Sikwiak na YouTubie.
Będę ten sławny.
Będziesz sławny. Sławny ser.
Moja mama też.
Teraz nie muszę się uczyć. Będę mieć pieniądze z filmików.
Widzę, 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 widzę.
Latarkę trzeba gasić? Ej, to idzie.
<laughs>
No.
No nie. Najgorsze, żeby we trójkę tam siedzieliśmy i wszystkich nas trzech zabił.
To mam dzień przed, w sensie teraz dopiero sprawdziłem, że mam 18,
O kurde, co to jest?
To jest, co to jest? Ej, uderzyło mnie.
więc będę jechać najebany.
What the fuck?
Uderzyło mnie. Ej, znowu mnie uderzyło.
Uciekaj.
Goni mnie to coś?
Czekaj, jeszcze raz, że masz
Tak.
Bo no dzień przed jakby jest 18 Nataszy, więc pewno będę
imprezę, tak?
Cały czas mnie goni?
w pociągu pijany.
Tak.
Bo ja to słyszę.
Póki masz taki dźwięk, to cię goni.
Tylko czemu?
Ale już jest ustalony termin?
To kiedy mnie to zgubi?
No tak, jakby ona już mi o tym dawno mówiła.
Chodź
<laughs> Dawaj tu, do mnie!
Nie chodzę.
No to 17, no jakby no z kim chyba jedziemy, w sensie.
Nie wiem, zostałem z...
O, shit.
I got ear raped, ear raped, rape, ear raped, ear raped, rape.
Ktoś zgwałcił cię w ucho?
Teraz.
Zostałem wyruchany w ucho, ucho wyruchany. Ucho wyruchany.
Kurwa, ale nas idealnie.
Wyruchany.
Ucho, ucho.
Ledwo.
Ucho wyruchane, ucho wyruchane.
Ale że akurat tam wlazłeś i od razu tam było. Kurde, jak ja mam tego energii, to ja po prostu też się nie chcę.
Nie chce mi się grać w tego Slendermana jakby dosłownie.
Tylko zdycham i wychodzę stąd.